Fundacja Aleakcja zaprasza do bajecznego słuchowiska. Zasubskrybuj nasz kanał, żeby być na bieżąco z nowościami. A teraz posłuchaj.
Bajeczne słuchowisko Zguba jelenia. Czyta Michalina Papis. Czasami nie doceniamy tego, co jest nam w życiu najbardziej przydatne. Przekonał się o tym pewien jeleń, który kochał swoje rogi, a nie podobały mu się jego chude nogi. Posłuchajcie sami. Pewnego dnia jeleń, wędrując po olchowym lesie, podszedł do kałuży, aby zaspokoić dręczące go pragnienie. Nachylając się nad taflą lśniącej wody, zobaczył w nim swoje odbicie, które wzbudziło w nim prawdziwy zachwyt. Och, jestem takim wspaniałym i majestatycznym stworzeniem, powiedział jeleń do samego siebie. Nie ma nigdzie innego zwierzęcia, które miałoby równie piękne i imponujące poroże. Lecz wtedy jeleń zaczął przypatrywać się swoim nogom, na widok których skrzywił się i z wielkim niezadowoleniem rzekł. Ojej, moje nogi są takie wątłe, biorąc pod uwagę resztę mojej potężnej sylwetki. Och, tak bardzo bym chciał, żeby były choć odrobinę silniejsze. W tej samej chwili tuż nad głową jelenia ze świstem przeleciała strzała. Jeleń tak bardzo był zafascynowany swoim odbiciem w wodzie, że nie zauważył zbliżającego się myśliwego. Natychmiast rzucił się do ucieczki. Jednak myśliwy ruszył za nim w pościg. Krytykowane przez jelenia nogi szybko niosły go przez las, pozostawiając myśliwego w tyle. Niestety, w pewnym momencie przez nieuwagę jeleń natrafił na nisko rosnące gałęzie drzewa, w które zaplątały się jego ogromne rogi. Zwierzę próbowało się wydostać, lecz w efekcie zaplątało się jeszcze bardziej. Uwięzione przez swoje piękne poroże, nie miało szans na uwolnienie się przed przybyciem myśliwego.
Jeżeli podobała Ci się ta bajka i chcesz usłyszeć ich więcej, to koniecznie odwiedź naszą stronę www.bajecznesłuchowisko.pl. Czekamy na Ciebie!